Andrzej Duda na celowniku G R U i F S B. Niepokojące ostrzeżenie przed wyborami prezydenckimi. Wprowadzenie. Prezydent Andrzej Duda znalazł się w centrum uwagi po ostrzeżeniach Marka Biernackiego, przewodniczącego Komisji do Spraw Służb Specjalnych. Polityk ujawnił, że rosyjskie służby G R U i F S B mogą planować działania wymierzone w prezydenta R P, co budzi poważne obawy w kontekście zbliżających się wyborów prezydenckich. Ostrzeżenie to podkreśla rosnące napięcia geopolityczne i zagrożenia dla bezpieczeństwa narodowego Polski. jeden. Zagrożenie ze strony G R U i F S B. Marek Biernacki poinformował, że prezydent Andrzej Duda może być celem ataków rosyjskich służb wywiadowczych G R U i F S B. Według polityka, działania te mogą obejmować zarówno cyberataki, jak i fizyczne akty dywersji. Rosyjskie służby mają na celu destabilizację sytuacji politycznej w Polsce, co wpisuje się w szerszą strategię Kremla. dwa. Wzmożona aktywność przed wyborami. Biernacki podkreślił, że im bliżej wyborów prezydenckich, tym większa będzie aktywność rosyjskich służb. Ataki mogą obejmować manipulacje w infosferze, dezinformacje oraz próby wpływania na opinię publiczną. Wybory prezydenckie w Polsce są kluczowym momentem, który Rosja może wykorzystać do realizacji swoich celów geopolitycznych. trzy. Polaryzacja społeczeństwa. Rosyjskie działania bazują na głębokich podziałach w polskim społeczeństwie. Polaryzacja polityczna i społeczna ułatwia Rosji destabilizację sytuacji wewnętrznej w Polsce. Biernacki ostrzegł, że Rosjanie będą starali się podsycać konflikty, aby osłabić jedność narodową. cztery. Cyberataki i dezinformacja. Rosyjskie służby intensyfikują swoje działania w cyberprzestrzeni. Ataki na infrastrukturę krytyczną, manipulacje w mediach społecznościowych oraz rozpowszechnianie fałszywych informacji to tylko niektóre z metod stosowanych przez G R U i F S B. Polska musi być przygotowana na takie zagrożenia, szczególnie w okresie kampanii wyborczej. pięć. Presja migracyjna. Biernacki wskazał, że Rosja może wykorzystać presję migracyjną na granicy z Białorusią jako narzędzie destabilizacji. Wzrost liczby migrantów próbujących przekroczyć granicę może wywołać napięcia społeczne i polityczne, co wpisuje się w strategię Kremla. sześć. Działania dywersyjne. Rosyjskie służby są również zaangażowane w działania dywersyjne, takie jak próby podpaleń, zakładanie kamer szpiegowskich czy sabotaż infrastruktury krytycznej. Polskie służby specjalne skutecznie przeciwdziałają tym zagrożeniom, ale skala działań Rosji jest niepokojąca. siedem. Wsparcie dla Ukrainy. Polska odgrywa kluczową rolę w wspieraniu Ukrainy w konflikcie z Rosją.
Działania rosyjskich służb mają na celu osłabienie polskiego zaangażowania w pomoc dla Ukrainy oraz podważenie relacji Polski z sojusznikami z NATO i U E. osiem. Reakcje polskich służb. Polskie służby specjalne monitorują sytuację i podejmują działania prewencyjne, aby przeciwdziałać zagrożeniom ze strony Rosji. Współpraca z sojusznikami z NATO i U E jest kluczowa dla zapewnienia bezpieczeństwa narodowego. dziewięć. Wpływ na kampanię wyborczą. Zagrożenia ze strony Rosji mogą wpłynąć na przebieg kampanii wyborczej w Polsce. Manipulacje w infosferze oraz działania dywersyjne mogą wpłynąć na wyniki wyborów i destabilizację sytuacji politycznej w kraju. dziesięć. Znaczenie jedności narodowej. Biernacki podkreślił, że jedność narodowa jest kluczowa w obliczu zagrożeń ze strony Rosji. Politycy i społeczeństwo muszą współpracować, aby przeciwdziałać działaniom destabilizacyjnym i zapewnić bezpieczeństwo kraju. Podsumowanie. Ostrzeżenia Marka Biernackiego podkreślają powagę zagrożeń ze strony rosyjskich służb wywiadowczych. Polska musi być przygotowana na różnorodne formy ataków, od cyberprzestrzeni po działania dywersyjne. Współpraca z sojusznikami oraz jedność narodowa są kluczowe dla przeciwdziałania tym zagrożeniom. Wnioski. Wzrost zagrożeń, im bliżej wyborów, tym większa będzie aktywność rosyjskich służb, co wymaga wzmożonej czujności. Znaczenie jedności. Polaryzacja społeczeństwa ułatwia działania destabilizacyjne, dlatego jedność narodowa jest kluczowa. Rola sojuszników, współpraca z NATO i U E jest niezbędna dla zapewnienia bezpieczeństwa Polski. Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostępnij kropka p l, razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.